Witamy wszystkie dzieci i wszystkie rodziny, które nas już znają. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiamy. A dla tych, którzy są może nowi na naszym kanale i trafili tu po raz pierwszy, przedstawimy się Wam. To Justyna
Marcin i
Alicja.
oraz
Lilunia, to jest chomik.
z kanału Błogosławieństwa. Zapraszamy Was serdecznie.
chcielibyśmy Was dzisiaj zaprosić do rozważania dziesiątej stacji, czyli odarcie Pana Jezusa z szat. Żołnierze chcieli odrzeć Pana Jezusa nie tylko z szat, ale z Jego godności. Czy rzeczywiście im się to udało? Chyba nie. Nie da się człowieka odrzeć z jego godności.
Ala, a Ciebie zapytamy, co to jest godność?
Hmm.
Jak ci, z czym Ci się to kojarzy? Co to jest, że człowiek,
Że się coś zgadza.
że coś się zgadza? Zgodność. <laughs> Nie zgodność, tylko godność. Co to jest godność człowieka? Że człowiek jest godny. Albo ma swoją godność.
Nie wiem.
Nie wiesz. Trudne pytanie. A czy to znaczy, że jest wartościowy?
No, nie.
Nie.
Żeby i odrzeć z godności, żeby nie był taki bardzo, e, bardzo, oni się wyśmiewali z tego Boga.
Wyśmiewali. Mhm.
No i chcieli go odrzeć, żeby po prostu sobie już nie, nie myślał
Że jest kim?
Bogiem.
Że jest Bogiem, żeby już sobie nie myślał tak, że jest Bogiem, tak?
No.
I myśleli, że skoro go obedrą z szat, to pozbawią go tej godności Pana Boga, tak?
No.
Czyli tym, że on jest Bogiem.
No.
Tak? No właśnie. Czyli tutaj Ala ma bardzo dobrą intuicję. Czyli godność to jest wartość. Wartość Pana Jezusa była taka, że On jest Panem Bogiem.
Bo był prawdziwym Bogiem.
Bo dokładnie, bo, bo jest prawdziwym Bogiem.
A ich był Bóg inny.
No, <laughs> duszek, <laughs> okej.
Duszek, duszek taki.
Okay. No właśnie, dlatego dzisiaj o tej godności, o wartości człowieka, o tym, że każdy człowiek zawsze ma swoją godność, niezależnie od tego, jak jest ubrany, Jak wygląda, jak pachnie, ma swoją godność. Dlatego zapraszamy Was do roz- rozważań dzisiejszej stacji, a przy okazji zobaczcie, jak kolorujemy kolorowankę.
Dziesiątą stację.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. I po raz kolejny zapraszamy Ciebie, abyś usiadł wygodnie albo byś uklęknął i zamknął oczy. Spróbuj sobie wyobrazić scenę, w której żołnierz odziera z Pana Jezusa ubranie. Musiał chyba mocno szarpnąć, żeby porwać tunikę, którą Pan Jezus miał na sobie. A jeszcze dodatkowo oprócz rozerwania jej, musiał ją oderwać od ran, które Pan Jezus miał na całym ciele. Przecież wcześniej żołnierze biczowali Jezusa, a te uderzenia na pewno zostawiały wiele krwawiących ran, do których później przykleiło się ubranie. Bardzo trudno wyobrazić sobie tę scenę i na pewno nie wyglądało to miło i przyjemnie. No a dodatkowo musiało potwornie boleć. Jaką twarz ma teraz Pan Jezus? Może zacisnął oczy, może otworzył szeroko usta, może wyrwało się z niego takie bezgłośne ała! Musiało okrutnie boleć. Ale to zdarcie szat nie odebrało mu boskiej godności. Jezus nadal był Bogiem. Nie odebrało mu także ludzkiej godności, choć pewnie niejedna osoba odwracała od niego wzrok, gdy patrzyła na tę scenę. A ty? Jak patrzysz teraz na Pana Jezusa? Czy widzisz w nim nadal człowieka? Czy to jest nadal twój Bóg? Zastanów się nad tym chwilę. A następnie pomódl się. Panie Jezu, dziękuję Ci za te wszystkie upokorzenia, które dla mnie cierpiałeś. Dziękuję, że uczysz mnie, że każdy człowiek ma swoją godność. Chcę Tobie ciągle towarzyszyć. Chcę być Twoim przyjacielem.
Na koniec tej stacji chcielibyśmy Was zaprosić do pewnego zadania. Chcielibyśmy, aby każdy z nas zapisał sobie może jedną, może dwie, może trzy osoby, za które ciężko jest mu dziękować.
I postanowić sobie, że do Wielkanocy będę codziennie modlić się właśnie za tą osobę.
Jakąś krótką modlitwą. Może to być Ojcze Nasz, może to być chwała Ojcu, może to być dziękuję Ci, Panie Jezu, za tę osobę i tylko tyle. Yy, po to, żebyśmy się uczyli tego, yy, że każdy człowiek ma swoją godność. Nawet jeśli go nie lubimy, nawet jeśli jest on dla nas trudny i ciężko nam się z nim przebywa, ale mamy takie osoby wokół siebie, nie?
Ja mam...
No, dobra.
Ja, ja już nie policzę.
<laughs> Nie, nie policzysz, okej. Ale nie policzy. No, są takie sytuacje, że rzeczywiście bardzo dużo.
Ja mam bardzo dużo takich osób.
No to masz bardzo dużo możliwości do tego, żeby się za te osoby pomodlić w najbliższym czasie.
O nie, nie, nie.
<laughs> Trudne, trudne zadanie.
A, nie jest to łatwe.
Będziemy ćwiczyć, Ala, co ty na to?
Nie, nie będę ćwiczyć.
Poćwiczymy to.
Nie, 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 nie.
<laughs> Przedyskutujemy to jeszcze, dobra?
Nie.
<laughs> No, widać, że to jest bardzo trudne.
Mhm.
To, to, to naprawdę nie jest proste modlić się za tych, którzy nam dokuczają, albo którzy źle o nas mówią, albo źle nas traktują. Ale my chcemy tak jak Pan Jezus. My chcemy dalej się za nich modlić, chcemy za nich dziękować przede wszystkim yy, i, yy, i uczyć się bycia takiego jak Pan Jezus, taki pokorny, cichy baranek.
Że żeby zobaczyć, że w nich także jest obecny Pan Jezus, że Pan Bóg ich stworzył i bardzo ich ukochał.
Albo gołąbek.
<laughs> Yy, I jeszcze w, te, w tym odcinku mamy dla Was konkurs.
Mhm.
Konkurs z nagrodą niespodzianką tym razem.
Nagroda.
Zobaczcie tutaj w opisie i tu na dole pojawi się czas trwania konkursu.
Albo na górze.
<laughs> Tak. I yy, a yy, oczywiście konkurs ogłaszamy na naszym Facebooku i tam bardzo Was prosimy o to, abyście napisali, jaką modlitwą yy, będziecie dziękować za te osoby, z którymi jest Wam trudno przebywać. To tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękujemy. Cieszymy się, że jesteście z nami. Pamiętajcie o...
Yy, chyba subskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka.
Dokładnie. I bądźmy w kontakcie. Trzymajcie się.
Pa!
Pa!
Pa!